Jestem w kuchni, w miejscu, gdzie odsłaniane są tajemnice robienia y, pączków, ale zupełnie niezwykłych pączków. Czyli tak, widzę, że mamy już tutaj usmażone pączki, czyli było ciasto zrobione, tak jak mówiliśmy, poleciało to do oleju.
Tak, pączki już mamy. Tak jest. Świetnie nam wyrosły, usmażyliśmy.
Tak jest.
No i są puste w środku, tak jak wcześniej mówiłem. I teraz przechodzimy do nadziewania ich. Czyli zacznijmy od farszu na pierogi ruskie. Daję odrobinę kwaśnej śmietany.
Ale to myślałem, że takie, najpierw taką dziurkę wykręcimy w nim, a tu nie, on tak na płaskie.
Nie, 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 od razu. Tak, odrobinę kwaśnej śmietany. Na to właśnie troszeczkę tak, tak.
To taki pączko hamburger z tego wyjdzie.
Taki w wersji właśnie wegetariańskiej.
Mhm.
Na to farsz. Do tego
No, zawsze można dowalić trochę mięsa, nie?
można, oczywiście, <laughs> gdyby komuś było za mało, jak najbardziej możemy dołożyć.
Mhm.
<laughs> No i teraz zamykamy naszą, naszego pączka. Na górę również damy odrobinę śmietany.
Nie zupełnie lukier, ale blisko, blisko.
Nie zupełnie lukier, tak, ale, ale coś w tym stylu.
Mhm.
Na to por
Chipsy spora, no czegoś takiego jeszcze nie widziałem.
i puder z oliwki.
I gotowe.
I ten jeden mamy.
Mhm.
Teraz przechodzimy do drugiego pączka.
Bo powiem tak, no trudno mi zaryzykować kosztowanie tego w marynarce, bo za chwilę pszk, pszk, <laughs> jestem gotowy, cały wysmarowany.
Bardzo możliwe, że tak, że może być ryzykownie.
Mhm.
Drugi pączek będzie z majonezem szczypiorkowym. Teraz przesmaruję go tylko, żeby równo tutaj rozprowadzić. No i nakładamy naszego tatara, czyli wołowinka z ogórkiem kiszonym, z cebulą, z musztardą francuską, sól, pieprz, no i oliwa.
Aha. Teraz zdążył pan wymieszać przedtem to wszystko było w osobnych yy, <laughs> miseczkach.
Tak, zdążyłem wymieszać w międzyczasie dokładnie.
Mhm.
No i na to też damy naszą marynowaną cebulkę.
I znowu ta cebulka.
Odrobinę możemy dać też sera typu na przykład grana padano. O.
On dobrze wypada w takich małych ilościach, tak.
Tak, to prawda. No i zamykamy.
Mhm.
No i na górę też w formie tego właśnie, oj, <laughs> lukru, majonez szczypiorkowy.
Przytrzymam. <laughs> Niesforny trochę ten <laughs> pączuś.
Tak jest. Szczypiorek i tutaj damy puder
Nie no, jestem ciekaw, na pewno, na pewno jest to dobre. Ale pytanie, czy to jest tuczące?
yy, tuczące, no smażone w głębokim tłuszczu. Kiedyś właśnie jadano w okresie karnawału przed postem po to, żeby dostarczyć jak najwięcej energii na ten y, okres postu.
To zawsze. Mhm.
Dlatego jedzono mięsne.
To takie stare opowieści mówiły, że to, to już tam taki środek zimy to zawsze był głód, nie? Ale generalnie no nie było za dużo tego jedzenia i sobie wymyślali taki tłusty czwartek, żeby się trochę podpompować.
Tak. Dlatego kombinowano. Tak. No i żeby też to przejść z zimy w ten okres wiosenny już.
Mhm.
Tak.
No fantastycznie, naprawdę fantastycznie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Na pewno przyjdę tutaj po programie skosztować, bo jestem bardzo, bardzo ciekaw.
Zapraszam.
Dziękuję jeszcze raz bardzo. Daniel Linert, mistrz kucharski z Lubieńca.